Tak, to dzisiaj mam ochotę, naprawdę wielką ochotę pograć w The Sims cztery. Wow! sto pięćdziesiąt poprawek już w grze, nowa darmowa aktualizacja. Wow! No cudownie, cudownie, ale szkoda, że mój internet nie pozwala na to, żeby wam tę aktualizację móc pozwolić zaktualizować. <laughs> Więc muszę, sorry, ale X-a kliknąć. Ogród na stole. Oj, ale fajne, mogę mieć kominek albo... <laughs> Niemożliwe. Ła. Drabinę. Bierę. Dwie dychy. dwadzieścia pięć obiektów. No, kuszące. <laughs> Nie, nie, dobrze, to może zagrajmy w to, co mamy. O, no super, w końcu jestem w The Sims cztery. Prowadź swoją rodzinę. Po to właśnie gram w The Sims cztery. Nowoczesny dom marzeń. Tak, jest. Ale ogród na stole już muszę <laughs> kupić teraz. <laughs> Masz wolną chwilę? Nie, jestem teraz troszeczkę zajęta. Kup teraz. No dobrze, ja bym chciała coś jednak pograć takiego, no wiecie, subskrybuj teraz. Nie. Może pograjmy w tą super grę. Pograjmy sobie w ćwirów. Ćwiry to jest po prostu... Jak mówisz chleb, to myślisz sobie mąka. Jak myślisz sobie PiS, to myślisz sobie równocześnie Jarosław Kaczyński. Jak myślisz sobie The Sims, to oczywiście rodzina ćwir. Wow! Jak wspaniale, że mogę być w tej grze. To jest coś naprawdę fajnego. Mogę tutaj robić tyle fajnych rzeczy. Ale właściwie co ja tu mogę robić, bo nie pamiętam. Mogę na przykład chodzić. To jest zawsze coś, to jest progres. O, mój sim jest głodny. Czyli mam kolejną potrzebę, mianowicie muszę mojemu simowi zapewnić coś takiego jak egzystencja. To brzmi jak idealny plan. O, i stołówka nie działa, no tak, bo nie wiem, czemu jestem w liceum, także mogę iść do domu? Mogę? Mogę? Możemy iść do domu? Możemy? Możemy? Idziemy do doma? To fajnie. No dobrze, no to tak, wiecie, ona chce siku. No to to se idziemy siku, se idziemy zrobić siku. To jest ważna sprawa, żeby zrobić sobie siku. A ta nagle już nie jest głodna. Hmm, co my tutaj możemy sobie wobec tego zrobić? Możemy stworzyć pamiątkę z jakichś zdechłych kwiatów.
Wow! Ale super sprawa! A teraz jeszcze jest lepsza super sprawa, ponieważ to samo mogę zrobić z kiblem. Pamiątka z kibla. Ale ta gra jest wspaniała, po prostu zrobiłam fotę kiblowi. Nie no. Wiecie co? Mam troszeczkę lepszy pomysł. Oh yes. O tak. Jedziemy. Uhu! Yeah. Oh yes. Yeah, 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 yeah. Żadnych reklam, żadnych naciągactw. Po prostu tutaj wbijasz i se grasz. Tak. To jest najlepsza gra na świecie. No owszem, muszę się przyznać, no owszem, żeby była idealna, no nie ma ogólnie rzeczy idealnych oprócz mnie. <laughs> Dobra, nie, to, to był to, <laughs> to, to, to był fakt, to nie był żart, tylko to był fakt, ale no oczywiście potrzeba delikatnych modów, żeby tą grę troszeczkę tak, ale ogólnie to jest zajebiście, posłuchaj ta. Wbijasz se na przykład do Miłowa i masz zajebiście. Masz tyle rzeczy, normalnie wbijam do Miłowa po raz pięćdziesiąty tysięczny, a mam zupełnie inny pomysł, jak rozegrać tą wieczną dramę. To jest coś wspaniałego. Jedziemy!